Podaj wzór powyższego wykresu. Prosta przechodzi przez dwa punkty. Minus jeden, zero i zero, jeden. Jeżeli współrzędna x jest równa zero, to współrzędna y jest równa b. Stąd odczytujemy, że b jest równe jeden. Z tych dwóch prostych musimy wybrać tą, która przechodzi przez punkt minus jeden, zero. Podstawiamy za x minus jeden do obu równań. Minus minus jeden dodać jeden jest równe dwa, a ma być równe zero. Minus jeden dodać jeden jest równe zero. Zaznaczamy odpowiedź D.